Witam Was w kolejny upalny dzień, tym razem już z basenu. A skoro jest czas na wejście do basenu, to trzeba również zadbać o czystość tego basenu. Więc zostańcie ze mną dzisiaj i porozmawiamy o tym, jak zadbać o czystość wody. O czystość wody możemy dbać na dwa sposoby. Dorzucając chemię do basenu albo w sposób mechaniczny, czyli na przykład za pomocą takiego urządzenia jak sitko oraz pompka. I to jest temat dzisiejszego filmu, czyli żeby włączyć pompkę, to najpierw trzeba ją zamontować i powiem Wam, w jaki sposób zamontowałem pompkę, co jest ważne w montażu pompki, więc do dzieła! Zobaczycie nie tylko na zewnątrz, jak wygląda system montażu, ale również zanurkuję i pokażę Wam, jak wygląda od strony basenu, gdzie jest pobór wody, a gdzie jest wypływ wody z pompki. Idziemy nurkować. Do roboty. Pierwszym aspektem w montowaniu pompki tak naprawdę to jest nie jej zamontowanie, ale znalezienie miejsca, gdzie należy ją postawić. A mianowicie trzeba ją postawić w odległości około 2 metrów od basenu. Moje ręce to jest jakieś 1,75 m, więc blisko 2 metry od basenu ustawiłem pompkę. Mogę jeszcze troszeczkę dalej przesunąć, ale chciałem, żeby tu był dostęp do kwiatków, kiedy się je podlewa. Kwiatków, bazylii i drzewka. Producent bardzo ułatwił nam montowanie pompki, dlatego że oznaczył na basenie A i B i na pompce A i B. I tak trzeba podłączyć dokładnie rurki. A z A oraz B z B. To, co jest istotne, to miejsce montowania wlotu i wylotu pompki. Mianowicie tam, gdzie jest wyżej, jest wylot i tam, gdzie jest niżej, jest pobieranie wody. Jest to, myślę, że podyktowane tym faktem, że jeżeli by się woda wylała z basenu, to pompka zaczęłaby zasysać powietrze, a chyba nie jest przystosowana do pompowania samego powietrza, raczej jest przystosowana do pompowania wody. Także prosta sprawa, podłączamy A pod A, B pod B.
Kolejnym aspektem to są zaciski i o-ringi, dzięki którym montujemy węże, które doprowadzają i odprowadzają wodę do pompki. Są to plastikowe elementy, które dokręcamy w bardzo łatwy sposób. Do montażu pompki używamy takich zacisków. Jak najgłębiej należy włożyć. W tym miejscu jest o-ring, o którym mówiłem. Przekładamy i zakręcamy. Nie są potrzebne żadne instrumenty, które będą nam potrzebne do tego, żeby coś dokręcić. Są to plastikowe elementy. Nie można za mocno dokręcać, żeby się to nie popsuło. Są również uszczelki, tak zwane o-ringi, i trzeba je umieścić w taki sposób, że to nie spadło. Jest tam wrąb na o-ring w jednym i drugim miejscu. Ja natomiast uznałem, że popchnę to znacznie dalej, żeby ten o-ring bardzo dobrze dolegał, bo miałem jednak pewne wątpliwości, czy jak dotrę tylko do zacisków, to zacisnę po pierwsze tymi zaciskami dobrze i nagle w nocy na przykład nie eksploduje mi i nie wypadnie cała woda, <laughs> cały wąż i nie rano zastanę pół basenu z wodą. Dokładnie to samo robimy z tymi elementami i pompka jest teoretycznie gotowa do działania. Tak naprawdę musimy zrobić jeszcze jeden element, jeszcze jedną ważną rzecz, czyli odpowietrzyć pompkę, żeby wyleciała z niej woda. Aż pojawi się, żeby wyleciało z niej powietrze, aż pojawi się woda. Kiedy woda wypłynie, dokręcamy z powrotem zawór. Sprawdzamy, czy wszystko jest ładnie dokręcone. I co pozostaje? Pozostaje rozwiązać kabelek i podłączyć go do prądu. Wtyczkę należy podłączyć do przedłużacza, który jest i umieścić ją minimum 3,5 metra od basenu. Myślę, że na tym chodniczku akurat jest 3,5 metra i będzie to dobre miejsce. Trzeba tylko pamiętać, żeby wieczorem przed podlewaniem odłączyć tą wtyczkę, bo może można potańczyć breakdance'a. Uwaga! Pompka ruszyła. Ostatnim elementem jest usunięcie jakichś elementów z powietrzem. Jeżeli będzie taka potrzeba, i poprawienie odpowietrzenia pompki.
Pompka zamontowana, woda się filtruje, dodatkowo ruszyliśmy temat związany z chemią do basenu, ale będzie to w jednym z następnych odcinków, także zapraszam do oglądania naszych następnych przygód basenowych. I zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie w dzwoneczek, aby być na bieżąco i napiszcie, jakie macie problemy ze swoim basenem, może uda nam się pomóc. A co do chemii basenowej, to tutaj powie coś nieco więcej Agnieszka, dlatego że ja ostatni raz chemię to miałem na początku lat 90., a Agnieszka miała chemię na studiach. Na naszym kanale znajdziecie również inne filmy dotyczące basenu związane z tematyką basenową, czyli przede wszystkim podstawowy film tam, gdzie rozkładaliśmy basen i przygotowywaliśmy podłoże do basenu oraz film z gadżetami do basenu. Tu jest nasz najnowszy film tutaj, o tu, kliknijcie go i kliknijcie subskrypcję. Na razie, hej!